Imperium Osmańskie panowało przez ponad 6 wieków. Powszechnie wiadomo o podbojach, architekturze, kulturze kawy. Prawie nikt nie mówi o tym, co działo się za pałacowymi murami Topkapi, o prawach bratobójstwa, które czyniły braci katami, o systemie devşirme, który zamieniał chrześcijańskich chłopców w islamskich wojowników, o cesarskim haremie, gdzie polityka i przetrwanie splatały się w sposób, który kształtował imperium. Sułtanat kobiet, system klatkowy, rytuały wyboru, które decydowały o sukcesji, które z nich kształtowały historię, a które spoczywają pogrzebane w pałacowych rejestrach i relacjach podróżników. Jeśli cenisz tak udokumentowaną historię Osmanów, zasubskrybuj. To najlepszy sposób na wsparcie naszej pracy. Napisz też w komentarzu, z jakiego miasta nas słuchasz. Ten scenariusz jest oparty na badaniach i faktach, wykorzystując źródła z osmańskich rejestrów pałacowych i bizantyjskich kronik. Wróćmy do opowieści. W 1536 roku w pałacu Topkapi Sulejman Wspaniały zasiada na tronie, ale prawdziwa władza przepływa przez komnaty haremu. Jego żona, sułtanka Hürrem, urodzona jako Aleksandra Lisowska na Rusi, kontroluje dostęp do sułtana poprzez system, który zamienił intymność w sztukę rządzenia państwem. Cesarski harem mieścił do 400 kobiet. Tylko 9 posiadało rangę nałożnicy. 4 mogły zostać oficjalnymi żonami. Jedna panowałaby jako Valide Sultan, królowa matka. Proces selekcji rozpoczynał się na targach niewolników w Kafie i Trapezuncie. Dziewczęta w wieku od 12 do 16 lat, wybrane ze względu na urodę i inteligencję. Cena zakupu? Od 20 do 40 złotych monet za dziewczynę w rejestrach z 1520 roku. Wchodziły do pałacu jako karie, niewolnice, i rozpoczynały dziesięcioletnie wykształcenie w protokole dworskim Osmanów, teologii islamskiej, muzyce, poezji oraz subtelnych sztukach przetrwania na dworze. Pierwsza próba – oko sułtana. Spośród 400 kobiet może 20 kiedykolwiek spotkało go twarzą w twarz. Wybrane przenosiły się na drugi dziedziniec, do bliższych komnat. Nosiły jedwabne szaty i miały osobistych służących. Następny poziom. Status Iqbal, co oznaczało, że przynajmniej raz dzieliła łoże z sułtanem. Miesięczne uposażenie wzrosło z 5 do 15 akcze. Osobiste komnaty, bezpośredni dostęp do cesarskich apartamentów. Ale ciąża zmieniła wszystko. Kobieta, która urodziła męskiego potomka, stawała się haseki, ulubioną nałożnicą. Sułtanka Hürrem urodziła Sulejmanowi sześcioro dzieci: Mehmet, Mihrimah, Abdullah, Selim, Bayezid, Cihangir. Trzech synów przeżyło do dorosłości. Trzech potencjalnych sułtanów. Trzy zagrożenia dla wzajemnego istnienia. Prawo bratobójstwa, kanun i katl tego wymagało. Kiedy nowy sułtan obejmował władzę, wszyscy męscy krewni ginęli od jedwabnej cięciwy. Bez wyjątków, bez odwołań. Metoda uduszenia nie pozostawiała krwi.
co w prawie islamskim uważano za czystsze. Pałacowe rejestry z 1566 roku pokazują, że Selim II nakazał egzekucję swoich pięciu bratanków w ciągu kilku godzin po objęciu tronu. Wiek wahał się od 3 do 19 lat. Sułtanka Hürrem rozumiała tę arytmetykę. Naciskała na Sulejmana, aby złamał 600-letnią tradycję i nazwał swojego następcę za życia. Wybór: Mustafa, najstarszy syn Sulejmana z innej nałożnicy, albo Selim, jej własne dziecko. Pałacowe intrygi stały się śmiertelne. 1553 w pobliżu Eregli. Sulejman wezwał Mustafę do swojego namiotu wojskowego. Kaci czekali za jedwabnymi zasłonami. Mustafa wszedł. Jedwabne sznury zacisnęły się na jego szyi. Miał 38 lat. Harem działał według udokumentowanych protokołów znalezionych w pałacowych rejestrach. Poranna inspekcja przy modlitwie o świcie. Lokalizacja każdej kobiety odnotowywana przez mistrzynię szat. Rozmowy monitorowane przez strażnika bramy, czarnego eunucha, który raportował bezpośrednio sułtanowi. Prywatne spotkania wymagały pisemnego pozwolenia. Nieautoryzowany kontakt ze strażnikami pałacowymi oznaczał śmierć przez utopienie w Bosforze. Dostęp seksualny podlegał sztywnej hierarchii. Sułtan prowadził szczegółowe rejestry spotkań. Daty, czas trwania, podarunki wręczane później. Srebrna bransoletka wskazywała na zadowolenie. Złoto oznaczało potencjalną ciążę. Perły sugerowały status ulubienicy. Te podarunki pojawiają się w spisach majątku po śmierci kobiet, pokazując dokładnie, kto i kiedy cieszył się łaską cesarską. Klatka, kafes, zastąpiła bratobójstwo w 1617 roku, za panowania Ahmeda I. Zamiast egzekucji potencjalni następcy żyli w izolowanych komnatach pałacowych. Okna zakratowane, drzwi strzeżone, bez broni, bez książek, bez kontaktu ze światem zewnętrznym przez dziesiątki lat. Książę Osman spędził 39 lat w klatce, zanim został sułtanem w 1618 roku. Lekarze pałacowi odnotowali jego pogorszenie stanu psychicznego w raportach medycznych. Niezdolność do rozpoznawania urzędników dworskich, rozmowy z wyimaginowanymi doradcami, podpisywanie pustych dokumentów. Sukcesja przez klatkę stworzyła coś dziwacznego. Ibrahim Szalony panował od 1640 do 1648 roku. 8 lat izolacji złamało jego umysł. Wyrzucał złote monety z pałacowych okien. Stracił swojego wielkiego wezyra za zbyt głośne chrapanie. Nakazał utopienie całego swojego haremu, 280 kobiet, ponieważ podejrzewał niewierność. Janczarzy udusili go w jego sypialni. Sułtanat kobiet osiągnął szczyt pod panowaniem sułtanki Kosem, urodzona na Krecie jako Anastazja.
Sprzedana na targach niewolników w Konstantynopolu około 1605 roku. Urodziła sułtanowi Ahmedowi czterech synów i trzy córki. Kiedy Ahmed zmarł w 1617 roku, ich syn Murat został sułtanem w wieku 14 lat. Kosem rządziła jako regentka. Prawdziwa władza, prawdziwe decyzje. Rejestry pałacowe pokazują jej podpis na dokumentach dotyczących kampanii wojskowych, ocen podatkowych, nominacji sędziowskich, ale system klatki oznaczał, że przeżyło wielu potencjalnych następców. Murat zmarł w 1640 roku. Jego brat Ibrahim przejął władzę. Kiedy Ibrahim został stracony w 1648 roku, jego siedmioletni syn Mehmed został sułtanem. Kosem ponownie rządziła jako regentka. Problem? Inni synowie Ibrahima nadal żyli w klatce. Potencjalne zagrożenia. Rozwiązanie wymagało ich cichej eliminacji. Wrzesień 1651 w pałacu Topkapi. Sułtanka Kosem wkroczyła do komnat klatki ze strażnikami pałacowymi. W środku trzech chłopców w wieku 4, 6 i 9 lat. Kroniki pałacowe odnotowują, a co stało się później. Jedwabne cięciwy. Trzy małe ciała wyniesiono w zwojach dywanów, pochowani w nieoznaczonych grobach za trzecim dziedzińcem, ale Kosem źle oceniła sytuację. Sułtanka Turhan, matka dziecięcego sułtana Mehmeda, postrzegała egzekucję jako przygotowanie do morderstwa jej własnego syna. Polityka pałacowa przerodziła się w wojnę pałacową. 2 listopada 1651 strażnicy Turhan otoczyli apartamenty Kosem. Kobieta, która rządziła imperium przez 30 lat, zginęła przez uduszenie. Miała 62 lata. System Devşirme dodał kolejną warstwę. Co 3 lata urzędnicy osmańscy objeżdżali chrześcijańskie wioski na Bałkanach. Wybierali chłopców w wieku od 8 do 18 lat, najbystrzejszych, najsilniejszych, najbardziej obiecujących. Rodzice patrzyli, jak ich synowie są ładowani na wozy i pędzeni w stronę Konstantynopola. Większość nigdy nie wróciła do domu. Pałacowe rejestry z 1550 roku pokazują, że 4000 chłopców zostało zabranych z Serbii, Bułgarii, Albanii i Grecji w jednej zbiórce. Ci chłopcy przeszli przymusowe nawrócenie na islam i dziesięcioletnie szkolenie w pałacowych szkołach. Wyjątkowi stawali się janczarami, elitarną piechotą, która podbiła Wiedeń i Belgrad. Naprawdę utalentowani wstępowali do administracji pałacowej jako skrybowie, tłumacze, gubernatorzy. Niektórzy doszli do rangi wielkiego wezyra, drugiego najpotężniejszego człowieka w imperium, ale pozostawali niewolnikami. Ich dzieci niczego nie dziedziczyły. Ich lojalność należała całkowicie do sułtana, który ich posiadał. Badania fizyczne decydowały o przydziale. Pałacowe rejestry medyczne opisują ten proces. Pomiary wzrostu, kontrolę uzębienia, testy refleksu, ocena inteligencji poprzez gry pamięciowe i problemy matematyczne. Chłopcy wykazujący talent artystyczny trafiali do pałacowych warsztatów. Ci z umiejętnościami językowymi zostawali tłumaczami. Najsilniejsi i najbardziej agresywni dołączali do ośrodków szkolenia wojskowego. Szkolenie łamało ich systematycznie.
Zakazano im mówić w ojczystych językach. Kara oznaczała biczowanie. Brak kontaktu z rodzinami, listy konfiskowano i niszczono. Imiona chrześcijańskie zastępowano islamskimi. Marko stał się Mehmedem, Stefan stał się Sulejmanem, Nikola stał się Nasruddinem. Pałacowe księgi rekrutacyjne śledzą te zmiany imion rok po roku. Stosunki seksualne w pałacowych szkołach szkoleniowych przestrzegały osmańskiego prawa wojskowego. Relacje między starszymi a młodszymi chłopcami były dokumentowane, tolerowane, a w niektórych przypadkach zachęcane jako mechanizmy budowania więzi. Starsi studenci mentorowali młodszych poprzez intymne relacje, które tworzyły sieci lojalności trwające dziesiątki lat. Byli uczniowie pałacowych szkół rozpoznawali się w całym imperium po zakodowanych odniesieniach do wspólnych doświadczeń. System konkubinatu działał inaczej niż europejskie małżeństwa królewskie. Sułtani osmańscy nigdy nie poślubiali zagranicznych księżniczek. Takie działanie stworzyłoby zobowiązania dyplomatyczne i potencjalne spory o sukcesję. Zamiast tego harem zapewniał całkowitą kontrolę. Każda kobieta zawdzięczała swoją pozycję wyłącznie sułtanowi. Żadnych zewnętrznych powiązań rodzinnych, żadnych dziedzicznych roszczeń, żadnych komplikacji dyplomatycznych, ale system stworzył własne problemy. Do 1700 roku w rodach pałacowych pojawiły się problemy genetyczne. Wieki rozmnażania w zamkniętych populacjach powodowały deformacje fizyczne i niestabilność psychiczną. Syn sułtana Ibrahima, Sulejman, żył tylko 46 dni. Książę Mustafa wykazywał opóźnienia rozwojowe odnotowane w pałacowych aktach medycznych. Córka sułtana Ahmeda, Safiye, nigdy nie nauczyła się poprawnie mówić. Pałacowe rejestry medyczne dokumentują próby leczenia, związki rtęci na szaleństwo, preparaty opium na agresywne zachowanie, upuszczanie krwi dla równowagi humorów, sesje modlitewne prowadzone przez pałacowych imamów, ziołowe kuracje od tradycyjnych uzdrowicieli. Nic nie działało konsekwentnie. Koszty ekonomiczne rosły. Wydatki pałacowe za Sulejmana pochłonęły 30% dochodów imperium. 400 kobiet z haremu wymagało jedzenia, ubrań służących, opieki medycznej, rozrywki. System klatki oznaczał wspieranie dziesiątek potencjalnych następców w nieskończoność. Pałacowe projekty budowlane, nowe komnaty, ogrody, parmidery, łaźnie opróżniały skarbiec, podczas gdy kampanie wojskowe wymagały funduszy. Osmańscy lekarze pałacowi dokumentowali dziwaczne praktyki medyczne w komnatach haremu. Test ciążowy polegał na badaniu koloru i zapachu moczu. Ciemny bursztyn sugerował męskich potomków, blady żółty wskazywał na żeńskich. Pałacowe teksty medyczne opisują przymusowe karmienie ciężarnych konkubin określonymi pokarmami, aby wpłynąć na płeć. Surowa wątroba jagnięca dla chłopców, miód i migdały dla dziewcząt, brak podstaw naukowych, czysty przesąd. Ale niepowodzenie w wydaniu męskich potomków oznaczało wygnanie lub śmierć. Antykoncepcja istniała, ale pozostawała ukryta. Pałacowe rejestry medyczne z XVI wieku wspominają o preparatach ziołowych, herbacie z mięty polnej, ekstraktach z wrotyczu, związkach sporyszu.
Kobiety dzieliły się wiedzą potajemnie przez sieci starszych konkubin. Pałacowy imam nigdy nie dowiedział się o tych praktykach. Prawo islamskie zabraniało ingerencji w boską wolę dotyczącą ciąży. Odkrycie oznaczało natychmiastową egzekucję. System mokrych niań stworzył kolejny mechanizm kontroli. Nowonarodzonych książąt natychmiast oddzielano od matek i przydzielano starannie wybranym mokrym nianiom, zazwyczaj chrześcijankom z Kaukazu, wybranym ze względu na zdrowie i lojalność. Pałacowe rejestry pokazują, że te kobiety otrzymywały miesięczne płatności w wysokości 50 akcze, plus zakwaterowanie i wyżywienie, ale żyły pod ciągłym nadzorem. Każde podejrzane zachowanie, zbyt wiele czułości dla dziecka, rozmowy o świecie zewnętrznym, próby nauczania chrześcijańskich modlitw skutkowało natychmiastowym zwolnieniem i często śmiercią. Edukacja seksualna w haremie odbywała się według precyzyjnych protokołów. Młode konkubiny otrzymywały instrukcje od doświadczonych kadyn efendi, starszych kobiet, które z powodzeniem urodziły dzieci. Pałacowe podręczniki opisują program nauczania. 47 pozycji seksualnych ze szczegółowymi ilustracjami, techniki utrzymywania zainteresowania sułtana, metody ukrywania menstruacji, procedury rytualnego oczyszczania po intymnym kontakcie. Szkolenie trwało 2 lata. Końcowy egzamin polegał na demonstracji przed mistrzynią szat. Zazdrość rodziła przemoc. Pałacowe rejestry dokumentują morderstwa między konkubinami. W 1568 roku Gulfem Hatun znaleziona otruta w swoich komnatach, najwyraźniej zabita przez rywalkę, która dodała rtęci do jej wieczornego szarbetu. W 1612 roku sułtanka Handan odkryta ze śladami uduszenia, zamordowana przez trzy kobiety, które obawiały się jej rosnącego wpływu. Pałacowy system sprawiedliwości rozpatrywał te zbrodnie wewnętrznie. Żadnych zewnętrznych sądów, żadnych apelacji. Pałacowi kaci pracowali w nadgodzinach. System eunuchów działał z chirurgiczną precyzją. Chłopcy nabyci na targach niewolników przechodzili kastrację w wieku od 10 do 12 lat. Osmańskie pałacowe teksty medyczne opisują procedurę. Całkowite usunięcie za pomocą ostrego ostrza, kauteryzację wrzącym olejem, okres rekonwalescencji trwający 6 tygodni. Współczynnik śmiertelności 40%. Ocalali stawali się cennymi aktywami pałacowymi, zaufanymi z dostępem do haremu, ponieważ pokusa seksualna już nie istniała, ale system stworzył nieoczekiwane komplikacje. Eunuchowie rozwijali intensywne więzi emocjonalne z konkretnymi konkubinami, relacje ochronne, które czasami stawały się romantyczne pomimo ograniczeń fizycznych. Kroniki pałacowe odnotowują kilka przypadków eunuchów popełniających morderstwa w obronie swoich ulubionych kobiet. W 1678 roku główny eunuch Solak Sinan stracił dwóch strażników, którzy obrazili jego ulubioną konkubinę. Kara: publiczne uduszenie na dziedzińcu pałacowym. Aspekty ekonomiczne haremu ujawniły oszałamiające koszty.
Każda konkubina otrzymywała dzienne racje warte 3 akcze, równowartość zarobków wykwalifikowanego rzemieślnika. Jedwabne ubrania importowane z Bursy kosztowały od 15 do 20 akcze za sztukę. Zakupy biżuterii dla 400 kobiet wynosiły rocznie ponad 10 tysięcy złotych monet. Pałacowe rejestry kuchenne pokazują codzienne spożycie 12 owiec, 4 wołów i setek kurczaków tylko dla komnat haremu. Rytuały łaźni obejmowały wyszukane ceremonie. Dwa razy w tygodniu konkubiny zbierały się w ogrzewanych marmurowych komnatach na sesje oczyszczające, trwające od 4 do 6 godzin. Pałacowi służący aplikowali oliwę z oliwek zmieszaną z wodą różaną, a następnie energicznie szorowali szorstkimi tkaninami. Proces całkowicie usuwał owłosienie. Islamskie wymogi czystości wymagały całkowitej depilacji. Wyspecjalizowani służący używali srebrnych penset i podgrzewanych preparatów woskowych. Ból był oczekiwany. Skargi skutkowały karą. Szkolenie muzyczne służyło dwóm celom: rozrywce i uwodzeniu. Konkubiny uczyły się tradycyjnych instrumentów osmańskich: lutni oud, kanunu, fletu nej i bębna def. Pałacowi mistrzowie muzyki, wszyscy eunuchowie, uczyli specyficznych kompozycji zaprojektowanych tak, aby wpływać na nastrój sułtana. Melancholijne utwory na kontemplacyjne wieczory, energiczne rytmy na uroczystości, zmysłowe melodie na intymne spotkania. Szkolenie trwało 3 lata. Umiejętności na poziomie mistrzowskim oznaczały zwiększone prawdopodobieństwo uwagi cesarskiej. Nauczanie religijne tworzyło wewnętrzne konflikty. Konkubiny, w większości chrześcijanki z urodzenia, otrzymywały obowiązkowe islamskie wykształcenie od pałacowych imamów. Codzienne modlitwy po arabsku, języku, którego większość nigdy nie rozumiała. Sesje zapamiętywania Koranu trwające godzinami. Post podczas ramadanu przy jednoczesnym zachowaniu dostępności seksualnej. Wiele kobiet potajemnie praktykowało chrześcijaństwo, ukrywając krzyże w szwach ubrań i szepcząc modlitwy w swoich ojczystych językach w godzinach nocnych. System kar działał z udokumentowaną brutalnością. Pałacowe rejestry sprawiedliwości opisują standardowe kary. 50 batów za mówienie bez pozwolenia, 100 za próbę komunikacji ze strażnikami, śmierć przez utopienie za kontakt seksualny z kimkolwiek poza sułtanem. Metoda utopienia polegała na wyrzucaniu obciążonych worków z pałacowych łodzi do Bosforu w nocy. Ciała rzadko wypływały na powierzchnię. Rodziny nigdy nie poznawały losu swoich córek. 1693 przyniosło nowe okropności. Sułtan Ahmed II, kierowany paranoją i dysfunkcją seksualną udokumentowaną w pałacowych aktach medycznych, nakazał masowe egzekucje w haremie. 27 konkubin zginęło w jedną noc, oskarżonych o czary po tym, jak sułtan doświadczył tymczasowej impotencji. Lekarze pałacowi przepisali ziołowe środki, które zawiodły. Ktoś musiał ponieść winę. Kobiety ginęły za niekompetencję medyczną. Proces wyboru królewskich oblubienic łączył starożytne zwyczaje z kalkulacją polityczną. Prawo osmańskie wymagało, aby pierwsze cztery żony sułtana były niewolnicami, żadnych zagranicznych księżniczek.
Żadnych komplikacji dyplomatycznych. Ale wybór spośród 400 konkubin tworzył intensywną konkurencję. Pałacowe rejestry pokazują zakłady wśród eunuchów dotyczące tego, które kobiety osiągną status żony. Złote monety zmieniały właścicieli na podstawie ogłoszeń o ciąży i wskaźników łaski cesarskiej. Oczekiwania dotyczące sprawności seksualnej łamały niektóre kobiety psychicznie. Pałacowe rejestry medyczne opisują przypadki szaleństwa wśród konkubin, niezdolność do mówienia, wybuchy agresji, samookaleczenia. Leczenie obejmowało kajdany, przymusowe karmienie i izolację w piwnicznych komnatach. Współczynniki powrotu do zdrowia pozostawały niskie. Większość dotkniętych kobiet całkowicie znikała z pałacowych rejestrów, co sugeruje śmierć lub wygnanie do odległych prowincji. Kryzys sukcesyjny z 1617 roku ujawnił fundamentalną słabość systemu. Sułtan Ahmed I zmarł nagle w wieku 27 lat. Jego brat Mustafa, zwolniony z klatki po 13 latach izolacji, okazał się całkowicie szalony. Lekarze pałacowi odnotowali jego objawy: niezdolność do rozpoznawania ludzi, rozmowy z niewidzialnymi towarzyszami, defekowanie publicznie podczas oficjalnych ceremonii. Janczarzy zdetronizowali go po 3 miesiącach. Syn Ahmeda, Osman, został sułtanem w wieku 14 lat. Ale dziecięcy sułtan stanął w obliczu natychmiastowych zagrożeń. Inni synowie Ahmeda żyli w klatce, potencjalni rywale wspierani przez różne frakcje pałacowe. Matka Osmana, Mahfiruz Hatun, rozumiała matematykę przetrwania. Nakazała tajną egzekucję swoich pasierbów. Pałacowi strażnicy nocni udusili czterech chłopców w wieku od 6 do 16 lat. Oficjalne rejestry podawały gorączkę jako przyczynę ich śmierci. Prywatna korespondencja ujawniła prawdę. Ostatnie stulecia widziały systematyczny upadek. 1808. Sułtan Mustafa IV, produkt pokoleń chowu wsobnego, wykazywał poważne upośledzenia umysłowe udokumentowane przez pałacowych lekarzy. Niezdolny do czytania, pisania ani wykonywania podstawowych obliczeń matematycznych. Jego dysfunkcja seksualna uniemożliwiła produkcję potomstwa pomimo dostępu do setek konkubin. Dynastia osmańska stanęła w obliczu genetycznego wyginięcia. Pałacowe rejestry medyczne z XIX wieku opisują desperackie próby leczenia. Europejscy lekarze wezwani potajemnie do badania impotentnych sułtanów, eksperymentalne procedury obejmujące transfuzję krwi od zdrowych młodych mężczyzn, związki ziołowe importowane z Indii i Chin, leczenie psychologiczne oparte na wschodzących teoriach europejskich. Nic nie działało konsekwentnie. Ciężar ekonomiczny ostatecznie złamał system. Konta pałacowe z 1850 roku pokazują wydatki przekraczające dochody cesarskie o 30%. Porażki wojskowe wymagały zwiększonych wydatków na modernizację. System haremowy stał się nieosiągalnym luksusem. Rozpoczęły się stopniowe redukcje. 400 konkubin stało się 300, potem 200, a następnie jeszcze mniej w 1792 roku w pałacu Topkapi. Sułtan Selim otrzymuje raporty ze stolic europejskich, rewolucja we Francji, królowie straceni.
Monarchie upadają. Osmański system pałacowy, zbudowany na absolutnej kontroli i polityce seksualnej, stoi w obliczu zewnętrznej presji na reformy, wewnętrznej presji wynikającej z porażek militarnych, finansowej presji, z rosnących kosztów. Ale zmiana nadchodzi powoli. System haremowy kontynuuje się w XIX wieku. Ostatnie konkubiny opuszczają pałac Topkapi w 1924 roku, kiedy Republika Turecka znosi sułtanat. Pałacowe rejestry rozrzucone po archiwach Stambułu zawierają szczegółowe zapisy, rejestry urodzeń, akty zgonu, raporty medyczne, rozkazy egzekucji, sprawozdania finansowe. W 1967 roku tureccy historycy, prowadzący wykopaliska za trzecim dziedzińcem Topkapi, odkryli masowy grób zawierający 47 szkieletów. Wiek wahał się od 4 do 19 lat. Wszyscy mężczyźni, fragmenty jedwabiu wokół kręgów szyjnych sugerowały uduszenie. Datowanie radiowęglowe umiejscowiło pochówki między 1600 a 1700. Dodatkowe wykopaliska w 1985 roku ujawniły drugie miejsce pochówku z 31 kobiecymi szkieletami. Wszystkie ze śladami gwałtownej śmierci. Pałac chował swoje sekrety w ziemi. Władza absolutna korumpuje absolutnie. W Pałacu Osmańskim korumpowała genealogicznie.